Dzień dobry, kochani, umiłowani w Chrystusie Panu, kochane dzieci Boże. Niech będzie pochwalony nasz Pan Jezus Chrystus, kochani. Mam nadzieję, że się dobrze macie. Ja się wybrałem sobie na spacerek. Chłodnawo trochę dzisiaj. Kochani, mam dzisiaj taką refleksję w sercu. Zobaczcie, coraz więcej na tym świecie jest różnego rodzaju jakichś takich ludzi, którzy, jakichś trenerów personalnych, jak to się nazywa, coachingów, tych, co to uczą, jak żyć. Zobaczcie, a coraz mniej się robi naśladowców Chrystusa, nie? <laughs> I zobaczcie, że jak błogosławiony nasz kochany ksiądz Michał Sopoćko powiedział, że światu nie potrzeba tyle filozofów i socjologów, co ludzi, którzy naprawdę by byli żywym odbiciem Zbawiciela. I to jest piękne, kochani, zobaczcie, nie? Tylu ludzi gdzieś tam chce gdzieś nas pouczać. Mnóstwo tych trenerów personalnych, jakichś tam, którzy gdzieś tam jakieś coachingi, spotkania, jakieś jak żyć tutaj tego, markerami piszą jak tego, tutaj jakieś strzałeczki, tam gdzieś drogi pokazują, nie? <laughs> Kochani, jedyną drogą przecież jest Jezus, sami wiemy, nie? Jedyną drogą jest Jezus. Poza Jezusem jest ciężko w życiu człowiekowi, no. Człowiekowi jest ciężko, no. I najlepiej słuchać Jezusa, bo to jest droga pewna, no. Czytać Słowo Boże każdego dnia, każdego dnia nasączać się, wchłaniać, wchłaniać, wchłaniać się Boże Słowo. I to jest piękne, kochani, i żyć tym Słowem na co dzień, bo to jest Słowo zbawienne. Żaden człowiek, który nie głosi nauki Jezusa, nie jest w stanie nam jakoś tego serca wypełnić jakoś radością. No bo to jest jakby takie nauki, no co może powiedzieć taki człowiek, że jakiś lider coachingu, nie? Że tam on zarabia tam, nie? I ciągle na tym internecie tam udostępnij, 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 udostępnij. I jakiś tam, nie wiem, uczy jak żyć, nie? <laughs> Po ludzku jakoś, nie? Aby się tylko nachapać coś, nie? Jak zyski jakieś mieć, nie? <laughs> No co z tych pieniędzy, kochani, nie? Sami wiemy, nie? Co z tych pieniędzy. Nie samym chlebem żyje człowiek. Pieniędzmi się nie nasycisz, ale Słowem Bożym oczywiście, owszem. Słowo Boże daje radość, kochani, no. Słowo Boże daje radość, bo to Bóg sam mówi do człowieka. A człowiek, jeżeli przyjmuje to słowo, to jest radosny, no bo słucha swego Ojca. Ojciec jest mądrością. Ojciec jest mądrością i Ojciec mówi, jak żyć. I wtedy to jest wspaniałe. <laughs> Mam nadzieję, kochani, że się dobrze macie. Ja sobie wyszłem na spacerek, zaraz różaniec odmówię. Lubię sobie tak też chodzić, gdzieś kręcę się też. Różańczyk sobie trzymam w ręku i modlę się do mojej kochanej mamy, pozdrawiając ją. Co więcej, kochani, dobrze się trzymacie.
Fajnie, no. Fajnie to jest, no. Chłodnawo dzisiaj trochę, ale jest moc. Ileż może smalić, nie? <laughs> Tak samo, ile. Tak, o, właśnie przyszła mi teraz refleksja, kochani, taka. Przechodziłem wczoraj koło takiego pola, nie? Gdzie było mnóstwo wypalonej trawy. I to było takie czarne, nie? Ta trawa była taka zjarana, taka spalona, była takie czarne pole, nie? I kochani, pomyślałem sobie wczoraj, że tak jest w naszym życiu też, że gdzieś przychodzi może jakaś ciemność, jakieś wypalenie i my czasami odbieramy to, że to jakaś jest kara od Boga. Ale czasami, kochani, naprawdę Bóg musi w nas wypalić tak jak słomę suchą, że wszystko to zło nasze. I w takim piecu utrapienia, jak to się mówi, nie? I zobaczcie, kochani, że później jak ta trawa zostaje wypalona, takie czarne, nie? Takie wypalone i później jak ta trawa soczyście wyrasta, następna, nowa, taki owoc. Niesamowite to jest, nie? Taka soczysta trawa. I wierzę, kochani, że cokolwiek Bóg będzie na nas dopuszczał, to może być takie wypalenie niekiedy, żeby wypalić te wszelkie zło. Te wszelkie zło, które... Wszelkie zło gdzieś w naszym sercu, jakieś nałogi, jakieś złe skłonności, żeby to wypalić, żeby te serce nasze było takie czystsze, żyźniejsze, żeby ta gleba... Siema. Cześć. Jak ptaszeczek przyleciał, fajny. Także, kochani, no trzeba czasami poddać się Bożemu prowadzeniu. My czasami czegoś nie rozumiemy, ale jeżeli ufamy Jezusowi, no to niech On nas prowadzi. Niech On prowadzi nas tak, jak chce, abyśmy tylko się zbawili, kochani. Czasami trzeba takiego wypalenia, pieca utrapienia. Zobaczcie, jak złoto się wypala w ogniu. Jest moc. Dobra, kochani, idę ja na różaniec. Ściskam was bardzo mocno, pozdrawiam serdecznie. Cóż jeszcze mogę powiedzieć, taki chłopski, chłopski, chłopski chłop. <laughs> No cóż, no jest dobrze, kochani, no dobrze, no trzeba się modlić, dużo, dużo się modlić. Jak sami wiemy, różaniec daje nam dużo jakby takiej wielkiej, wielkiej wiary, nie? Bo ja to proszę każdego dnia na różańcu Matkę Bożą, żeby miał wiarę, żeby się nie zachwiał w wierze, żeby nie zwątpił, żeby nie uległ jakiejś pokusie szatana, żeby mi tam gdzieś chciał, żeby ja od Boga się odciągnął, bo on jest taki przebiegły, kochani, dlatego Pan Jezus wiedział, o co chodzi, nie? Że mówił, że do uczniów: śpicie, kurczę, czuwajcie, czuwajcie, bo po prostu jest moc, trzeba czuwać, bo jak święty Piotr chyba, czy święty Paweł pisze, nie, święty Piotr chyba, że diabeł jak lew ryczący krąży, aby kogoś pożreć. Kochani, trzeba być ostrożny, naprawdę. Teraz coraz to idzie, zbawienie, trzeba walczyć naprawdę, każdego dnia na modlitwie stawać. To nie jest żaden wstyd, kochani, odmawiać różaniec. To nie jest żaden wstyd. Wstyd to dopiero będzie na koniec świata, jak zobaczysz, jak ten, kto nie odmawiał różańca, nie szanował Matki Bożej, zobaczy Matkę Bożą i się zawstydzi. <gasps> Ale mogłem odmawiać różaniec, ale będzie za późno już, nie? Będzie za późno już. <laughs> Dlatego warto z tego czasu korzystać, tego czasu miłosierdzia, kochani, jest pięknie. Jezus, koronka do Bożego Miłosierdzia. Sami wiecie, ile miłości spływa do waszych serc, jak odmawiacie koronkę do Bożego Miłosierdzia.
Kiedyś nie do pomyślenia było, kochani, że ja bym... Ktoś powiedział na mnie, że ja będę się modlił, nie? W życiu. W życiu Romana. <laughs> Ptaszeczki są kochane. Jak to się mówi, bracia mniejsi. <laughs> Zobaczcie, jak Franciszek jak pięknie ze zwierzętami sobie rozgarowywał. <laughs> Rozgorawowywał, nie wiem, rozmawiał, no. Przybywał fajnie, nie? Do niego zwierzęta przychodziły. Taki był prosty, nie? Tak zwierzęta kochały go. Jest pięknie, kochani, no co tu dużo mówić. Jezus jest Panem, Jezus jest Panem. Jezus zwyciężył śmierć, to wykonało się. Szatan pokonany. I to jest piękne, kochani, że daje nam środki Kościół katolicki do tego, żeby się zbawić. Korzystajmy z tego, póki jeszcze żyjemy, bo może być za późno. Bierzmy do ręki różaniec każdego dnia, odmawiajmy każdego dnia różaniec, 4 części, jak kto może, naprawdę, 4 części odmawiajcie, cały różaniec. Cały różaniec, kochani, zobaczycie, jak będziecie szczęśliwi, jaki będziecie mieli wielki pokój w sercu, jak wiele doświadczycie Matki Bożej, jej obecności żywej, realnej. Ona zawsze przychodzi z Jezusem, z Synem. Oni są złączeni razem, Bóg z Matką, Matka w Bogu, Bóg w Matce. Także, kochani, no, módlmy się do Ducha Świętego codziennie, żeby zstępował do naszych serc, umacniał nas. Co tu jeszcze więcej potrzeba, kochani, no. Nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. <clears throat> Tak mówi Pan, tak? Także, kochani, no, marność nad marnościami, wszystko marność, wszystko jest marność, wszystko jest marność. Tylko się liczy nasze zbawienie duszy, kochani, żebyśmy żyli na wieki później. Dlatego warto jest walczyć. Walczyć trzeba każdego dnia. To nie wystarczy raz podjąć decyzję, powiedzieć: Jezus jest Panem i już wszystko załatwione. Trzeba każdego dnia na kolanach jakby mieć świadomość, że On jest naszym Panem. Każdego dnia to ponawiać, prosić Go o pomoc. I to jest piękne, kochani. Co tu dużo jeszcze mówić? Co tu dużo jeszcze mówić, kochani, no. Ściskam was mocno, będę leciał, no. Taka moja króciutka refleksja. Pamiętajcie, że Bóg czasami jak coś dopuszcza, to takie wypalenie przychodzi najpierw, takie spalenie tego wszystkiego, takiego brudu ścierwa, szmat tych, brudnych tych, a później wyrasta taka świeżutka, świeżutka trawa. Dlatego, kochani, święta chyba Teresa z Avila powiedziała, kto ma cierpliwość, ma wszystko. Dlatego bądź cierpliwy w piecu utrapienia, może przeżywasz teraz jakieś posłuchy duchowe, może jakieś doświadczenie Boże przeżywasz. Pamiętaj, że Bóg jest po twojej stronie, Bóg to wszystko dopuszcza, żeby cię oczyścić, żebyś jeszcze bardziej przyjął tą miłość Jego, żebyś jeszcze więcej wypełniony był tą miłością. A jak to mówi się, stare, żeby się wypaliło, a żeby był nowy człowiek, święty człowiek, kochani. Ściskam was mocno i pozdrawiam. Módlcie się za mnie dzisiaj też, dobra? Jakąś tam dziesiąteczkę. Bogu niech będą dzięki. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pokój, dobro.